Księga Rodzaju, rozdział 26. Izaak w Gerarze. Przymierze z Abimelekiem. Gdy w kraju nastał głód, drugi z kolei po tym, który był za czasów Abrahama, Izaak powędrował do Abimeleka, króla filistyńskiego, do Geraru. Ukazał mu się bowiem Pan i rzekł: nie idź do Egiptu, lecz zatrzymaj się w tym kraju, który ci wskażę. Zamieszkaj w tym kraju, a ja będę z tobą, będę ci błogosławił. Bo tobie i twemu potomstwu oddaję wszystkie te ziemie i dotrzymam przysięgi, którą dałem twojemu ojcu Abrahamowi, że rozmnożę potomstwo twe jak gwiazdy na niebie oraz dam twojemu potomstwu wszystkie te ziemie. Wszystkie ludy ziemi będą sobie życzyć szczęścia takiego, jakie jest udziałem twego potomstwa, dlatego że Abraham był mi posłuszny, przestrzegał tego, co mu poleciłem, moich nakazów, praw i pouczeń. Tak więc Izaak zamieszkał w Gerarze, a kiedy okoliczni mieszkańcy pytali go o jego żonę, odpowiedział: jest ona moją siostrą. Bał się bowiem mówić: to moja żona, gdyż myślał sobie, jeszcze gotowi mnie zabić z powodu Rebeki. Była ona bowiem bardzo piękna. Gdy tak mieszkał tam dłuższy czas, pewnego razu Abimelek, król filistyński, wyglądając przez okno, dostrzegł Izaaka uśmiechającego się czule do Rebeki jako do żony. Wezwał więc Abimelek Izaaka i rzekł: przecież to jest twoja żona, dlaczego mówiłeś, jest ona moją siostrą? Odpowiedział mu Izaak: mówiłem tak, aby przez nią nie postradać życia. A na to Abimelek: czemu z nami tak postąpiłeś? Niewiele brakowało, aby któryś z mych poddanych żył z twoją żoną, a wtedy sprowadziłbyś na nas winę. Abimelek dał więc wszystkim swym poddanym takie ostrzeżenie: ktokolwiek tknie się żony tego człowieka, zostanie zgładzony. Przebywając w tym kraju, zasiał Izaak ziarno i doczekał się w owym roku stokrotnego plonu, gdyż Pan mu pobłogosławił. I tak stawał się on coraz bardziej zasobny, aż dorobił się wielkiej majętności. Miał liczne stada owiec i wołów i wiele służby. To też Filistyni z zazdrości zasypali ziemią wszystkie studnie, które słudzy jego ojca Abrahama niegdyś wykopali.
Sam zaś Abimelek rzekł do Izaaka: odejdź od nas, bo jesteś zamożniejszy od nas. Izaak oddalił się więc stamtąd i rozbiwszy namioty w dolinie Geraru, tam osiadł. I zaczął oczyszczać studnie, które były niegdyś wykopane za życia Abrahama jego ojca, a które Filistyni po śmierci Abrahama zasypali, i przywrócił im takie nazwy, jakie niegdyś nadawał jego ojciec. A gdy słudzy Izaaka, kopiąc w owej dolinie studnię, natrafili na bijące źródło, pasterze z Geraru wszczęli sprzeczkę z pasterzami Izaaka i mówili: to dla nas ta woda. Studnię tę nazwał on Esek, bo swarzyli się z nim o nią. Potem wykopali inną studnię i znów powstał o nią spór, to też dał jej nazwę Sitna. Izaak przeniósł się więc na inne miejsce i wykopał jeszcze inną studnię. O tę studnię już nie było sporów. Izaak dał jej nazwę Rehobot, mówiąc: teraz dał nam Pan swobodną przestrzeń, abyśmy się rozmnażali w tym kraju. Potem wyruszył Izaak do Ber-Szeby i zaraz pierwszej nocy ukazał mu się Pan i rzekł: ja jestem Bogiem twego ojca Abrahama, nie lękaj się, bo ja będę z tobą i będę ci błogosławił, rozmnażając twoje potomstwo przez wzgląd na Abrahama, który mi służył. Izaak zbudował więc tam ołtarz i wzywał imienia Pana. Rozbił też tam swój namiot, a słudzy Izaaka wykopali tam studnię. Potem przybyli z Geraru Abimelek i Achuzat, jeden z przyjaciół Abimeleka oraz dowódca wojska Pikol. Izaak rzekł do nich: czemu przybywacie do mnie? Przecież znienawidziliście mnie i kazaliście mi się od was oddalić. Oni zaś odpowiedzieli: widząc, jak Pan jest z tobą, postanowiliśmy, aby istniała między nami, czyli między tobą a nami umowa. Chcemy z tobą zawrzeć przymierze, że nie uczynisz nam nic złego, jak i my nie skrzywdziliśmy ciebie, wyświadczając ci tylko dobro, i pozwoliliśmy ci spokojnie odejść. Niechaj ci więc teraz Pan błogosławi. Izaak wyprawił im ucztę, oni zaś jedli i pili. Nazajutrz rano złożyli sobie nawzajem przysięgę, po czym Izaak ich pożegnał i rozstali się w zgodzie.
A gdy tego dnia słudzy Izaaka przynieśli mu wiadomość o studni, którą wykopali, mówiąc: znaleźliśmy wodę, nazwał on tę studnię Szibea. Stąd miasto to nosi po dzień dzisiejszy nazwę Beerszeba. Gdy Ezaw miał 40 lat, wziął za żonę Jehudit, córkę Chetyty Beeriego, oraz Bosmat, córkę Chetyty Elona. Były one powodem zgryzoty i